Dzień trzydziesty Rano. Poznanie Jezusa Chrystusa. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Ave Maris Stella. Witaj, Gwiazdo Morza, wielka Matko Boga, Panno zawsze czysta, bramo niebios błoga. Ty, coś Gabriela słowem przywitana, utwierdź nas w pokoju, odmień Ewy miano, winnych wyzwól z więzów, ślepym powróć blaski, oddal nasze nędze, uproś wszelkie łaski, okaż, że się z matką, wzrusz modłami swymi tego, co Twym Synem zechciał być na ziemi. O dziewico sławna i pokory wzorze, wyzwolonym z winy daj nam żyć w pokorze, daj wieść życie czyste, drogę ściel bezpieczną. Widzieć daj Jezusa, mieć w Nim radość wieczną. Bogu Ojcu chwała, Chrystusowi pienie, obu z Duchem Świętym jedno uwielbienie. Amen. Jezus obecny w Eucharystii. Eucharystia, czyli żywa obecność Jezusa pośród nas, jest największym skarbem Kościoła. Jezus w Eucharystii ofiarowuje się na nowo Ojcu na każdym ołtarzu świata, aby Go przebłagać za ogrom naszych grzechów i składa Mu dziękczynienie za niezmierzone łaski, które nam zsyła. Eucharystia jest pokarmem duchowym, przygotowuje nasze dusze na spotkanie z Bogiem w chwili, gdy nas zawoła. Uzdalnia nas do życia życiem nadprzyrodzonym, do oderwania się od tego świata i patrzenia w niebo. Jezus, ukryty w białej hostii, pozostał z nami na ziemi, aby zawsze dla nas być dostępnym, widzialnym i abyśmy nie byli osamotnieni, lecz mogli przyjść do Niego i rozmawiać jak przyjaciel z przyjacielem. Z Ewangelii Świętego Jana sześć, pięćdziesiąt jeden. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeżeli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki.
Z książki Dialogi Eucharystyczne. Przynoszę chwałę Ojcu przede wszystkim w ofierze eucharystycznej. Msza święta jest najwyższym aktem uwielbienia, który kieruje ku Ojcu, najwyższą formą oddawania chwały, którą Bóg człowiek ofiaruje Ojcu, Panu nieba i ziemi, w imieniu wszystkich ludzi wszystkich czasów. Moja rzeczywista obecność w Eucharystii jest obecnością czynną. Gdy przychodzę do Ciebie w sakramentalnej Komunii Świętej, wówczas w Twojej duszy, w Twoim sercu, całą swoją i całą Twoją istotą oddaję chwałę, cześć i nieustanne uwielbienie należne nieskończonemu Bogu, jedynej i niepodzielnej Trójcy. W tym niewdzięcznym i egoistycznym świecie ucz się ode mnie boskiej i doskonałej wdzięczności i dziękczynienia. Świat tonie w grzechach. Zbrodnie osiągnęły szczyt. Sprawiedliwość Boża gotowa jest spuścić karę na ludzkość, bo przebrała się miara nieprawości, bo ludzie naszych czasów odmawiają istnienia majestatowi Bożemu, bo go obrażają, gwałtownie nienawidzą, prześladują, znieważają. Kościół jest prześladowany, Eucharystia profanowana, moja matka lżona, wierni męczeni, torturowani, pozbawiani wolności. Kto składa Ojcu ofiarę przebłagalną, należną za tyle nieprawości? Kto zmywa całą tę otchłań nieczystości? Kto odkupuje i uwalnia ludzkość dzisiejszą z ciemności i szponów szatana, z ognia potępienia wiecznego, zwracając jej nadprzyrodzone życie łaski? Jedynie ja jestem Zbawcą i Odkupicielem, niewinnym barankiem Ojca, barankiem, który gładzi grzech świata. Ja, mistrz i pasterz, który przelewa krew na Nowej Kalwarii w Eucharystii. Ofiarowuję się Ojcu w każdej mszy świętej i w każdej chwili w tabernakulum, na wszystkich ołtarzach świata. Łącz się więc ze mną, Zbawcą i ofiarą przez bolesne serce mej Matki. Łącz się z ukrzyżowanym i umęczonym Kościołem. Łącz się ze mną w jednej i tej samej ofierze przebłagalnej, którą nieustannie składam Ojcu. Ja, broczący krwią baranek ołtarzy. Z dzienniczka świętej siostry Faustyny.
Najuroczystsza chwila w życiu moim to chwila, w której przyjmuję Komunię Świętą. Do każdej Komunii Świętej tęsknię i za każdą Komunię Świętą dziękuję Trójcy Przenajświętszej. Aniołowie, gdyby zazdrościć mogli, to by nam dwóch rzeczy zazdrościli. Pierwszej to jest przyjmowania Komunii Świętej, a drugiej to jest cierpienia. Dzienniczek tysiąc osiemset cztery. Widzisz, opuściłam tron nieba, aby się z Tobą połączyć. To, co widzisz, jest rąbkiem dopiero, a jak Twoja dusza omdlewa z miłości. Lecz jak się serce Twoje zdumieje, gdy mnie ujrzysz w całej chwale. Lecz chcę Ci powiedzieć, że to życie wiekuiste musi się już tu na ziemi zapoczątkować przez Komunię Świętą. Każda Komunia Święta czyni Cię zdolniejszą do obcowania przez całą wieczność z Bogiem. Dzienniczek tysiąc osiemset jedenaście. Przeżywam chwilę z Matką Bożą i przygotowuję się do tej uroczystej chwili przyjścia Pana Jezusa. Matka Boża poucza mnie o życiu wewnętrznym duszy z Jezusem, szczególnie w Komunii Świętej. Jak wielkiej tajemnicy dokonuje w nas Komunia Święta, poznamy dopiero w wieczności. O chwile najdrogocenniejsze w życiu. Dzienniczek osiemset czterdzieści. Modlitwa świętego Ojca Pio. Dziękczynienie po Komunii Świętej. Pozostań ze mną, Panie, Twoja bowiem obecność jest mi konieczna, abym o Tobie nie zapomniał. Ty wiesz, jak łatwo opuszczam Ciebie. Pozostań ze mną, Panie, bo jestem słaby i potrzebuję Twojej mocy, abym tak często nie upadał. Pozostań ze mną, Panie, bo Ty jesteś moim życiem, bo bez Ciebie popadam w zniechęcenie. Pozostań ze mną, Panie, bo Ty jesteś moim światłem, bo bez Ciebie pogrążam się w ciemności. Pozostań ze mną, Panie, aby mi wskazać Twoją wolę. Pozostań ze mną, Panie, abym mógł słyszeć Twój głos i iść za Tobą. Pozostań ze mną, Panie, bo bardzo pragnę Ciebie miłować i zawsze być z Tobą. Pozostań ze mną, Panie, jeżeli chcesz, abym dochował Ci wierności. Pozostań ze mną, Panie, albowiem moja dusza, choć tak biedna, pragnie być dla Ciebie miejscem pociechy i gniazdem miłości. Pozostań ze mną, Panie Jezu, albowiem ciemność zapada i dzień się już kończy. To znaczy, że życie mija, a zbliża się śmierć, sąd, wieczność. To też muszę odzyskać siły, by w drodze nie ustać, stąd więc potrzebuję Ciebie.
Ciemność zapada i śmierć się zbliża. Lękam się mroków, pokus, oschłości, krzyży, cierpień. To też tak bardzo pośród nocy i wygnania potrzeba mi Ciebie, Panie Jezu. Pozostań ze mną, Jezu, ponieważ pośród nocy tego życia, wśród zagrożeń potrzebuję Ciebie. Spraw, abym poznał Ciebie, tak jak Twoi uczniowie przy łamaniu chleba, to znaczy w komunii eucharystycznej, aby była ona światłem rozpraszającym ciemności, wspierającą mnie siłą, jedyną radością mego życia. Pozostań ze mną, Panie, ponieważ w godzinę śmierci chcę być z Tobą, zjednoczony przez komunię, albo chociaż przez łaskę i miłość. Pozostań ze mną, Jezu. Nie proszę Cię o boskie pociechy, bo nie zasługuję na nie, ale o dar Twojej obecności. O tak, bardzo Cię o to proszę. Pozostań ze mną, Panie. Ciebie tylko szukam, Twojej miłości, Twojej łaski, Twojej woli, Twego serca, Twego ducha. Bo Ciebie miłuję. Nie pragnę innej nagrody niż większego miłowania Ciebie na ziemi, miłością mocną, szczerą, z całego serca, aby potem zawsze i doskonale miłować Ciebie przez całą wieczność. Amen. Zwróć się do Jezusa. Panie Jezu, mówię Ci wraz z Piotrem. Tyś jest Chrystus, Syn Boga żywego. Ty jesteś moją drogą, moją prawdą, moim życiem, moim światłem. U Ciebie szukam sensu życia. Do kogo pójdę? Ty masz słowa życia wiecznego. Ty jesteś moim ojcem, przewodnikiem, przyjacielem. Oddaj mnie, proszę, Twojej matce, abym w każdej chwili, jak ona, Ciebie kochał i szedł za Tobą. Zaproś Maryję do wszystkich wydarzeń dzisiejszego dnia, do wszystkich Twoich obowiązków, rozmów, spotkań. Przyjdź, Duchu Święty, żyjący w Maryi, pomóż mi rozpoznać i rozważyć w sercu wszystkie dobrodziejstwa, jakie otrzymuję dzięki Komunii Świętej. Odmów dziesiątkę Różańca Świętego. Aniele, stróżu mój, przypominaj mi dzisiaj, aby moje serce pamiętało o pragnieniach Jezusa. Amen.